To, co jest ważne dla ochrony różności biologicznej, czyli ochrony naszego świata, to żeby społeczeństwo i światowe, i polskie społeczeństwo, żeby było świadome, jak ważna jest ta ochrona różności biologicznej, jak ważna jest ochrona różności biologicznej dla nas, Polaków, Polek, czy w ogóle obywateli świata. Pamiętajmy o tym, że ta różnorodność biologiczna daje nam wszystko to, na czym opiera się nasze życie. I widzimy, że dużo osób ciągle jeszcze to traktuje jako coś, co jest takim wymysłem osób, które są wrażliwe i które chcą chronić te zwierzęta czy rośliny, a to właśnie nie o to chodzi. To nie mówimy o tak naprawdę tak zwanych ptaszkach i żabkach, mówimy o tym, jak nasza przyroda funkcjonuje, jak nasza planeta funkcjonuje i jak my możemy żyć. Zasoby przyrodnicze są potrzebne nam i przyszłym pokoleniom. Bez zasobów przyrodniczych nie jesteśmy w stanie żyć, dlatego warto, żebyśmy my byli świadomi o tym, jak to jest ważne. Żebyśmy my zarówno dzięki tej świadomości odpowiednio wybierali, zarówno w tych naszych wyborach codziennych przy zakupach, jak i wyborach dotyczących na przykład wyborów parlamentarnych, które są bardzo ważne, jeśli chodzi o decyzję, co dalej z naszym światem, co dalej z przyrodą. Nasze badania mówią, że około 75% osób, których było badanych w Polsce, uważa, że różnorodność biologiczna czy zasoby przyrody są dla nich ważne, ale w takim stopniu niskim. Czyli inaczej rzecz biorąc, myślą czy szacują, że ta różnorodność biologiczna dla nich samych nie jest tak ważna. Co oczywiście nie jest zgodne z tym, co jest w rzeczywistości, jakie są fakty. I to jest dla nas duże wyzwanie.